Dobra. O! <laughs> O! Widzę, że tor elytry.
Miało być w innej kolejności, ale...
Czemu w papieża gast strzela?
No dobra, no to już sobie możesz obejrzeć tor elektrowy, jak już go zobaczyłeś sam.
Ale fajne, kurna. Czemu dwa dni z rzędu serwer, a nie Snapcraft?
No bo jest balkon papieski.
Pomyliło ci się coś. Coś ci się pomyliło. Leć za Wienisem.
O, czytaj czat właśnie, chodź na górę.
Na gorę. O, gorę. Gore to jest brzydkie.
Gore, ore, ore.
Ore, ore, ja pierdziolę. Butte. <laughs> Czy to chodziło o tyłek? <laughs>
Leć do karczmy. Tu masz karczmę.
Wiem. Budowałem ją, przecież to pamiętam. Czemu to jest papież?
No bo to jest balkonik papieski. I mamy wieżę, tak? W którą samolot nam się nie zmieścił, bo się okazało, że wyspa będzie mniejsza. No to zrobiliśmy gasta. Jako samolot.
Który strzela w niego.
No widzisz, jakie powiązanie? Wieża, ala samolot i balkonik papieski.
I zamach na papieża, tak? Oczywiście.
No tak. Uwu, nad papieżem. Dobra, bo nie zdążysz.
Dobra.
To już cały tor miałeś obejrzeć, pisze Kicia.
To na późno, na koniec.
No dobra.
Choroszcz? Choroszcz! O, kurna. Ludzie, Choroszcz! <laughs> Do choroszczy! Ale...
Nawet, o, zobacz sobie na tej górze napis. Jak robiłam.
Choroszcz Gate!
Taki gate.
<laughs>
Wood.
Ale jest taki kanał Choroszcz Gate.
Aha.
To już, no, Choroszcz Wood. <laughs> Fajne! Nie no, genialne. Czekaj.
Ale tuje są mega perfekt dla mnie. Nie te. Tu masz tuje w wejściu, są śliczne.
To? Bardzo ładne. Ale fajne połączenie różnych liści.
No właśnie śliczne są. To Kicia robiła.
A
Tak, był spór o płot, aż w końcu Awienis postawił każdy blok możliwy. Nawet jest bedrock.
widać, że Choroszcz.
Jest bedrock na wejściu.
O, zakaz palenia.
Ej, czemu ty nie widzisz tych emotek? To normalnie emotki były.
Albo...
Coś może masz inaczej ustawione.
Nie wiem. A skąd wy wiecie, jak Choroszcz wygląda w środku?
Nie wiemy, robiliśmy po prostu swoje na tuje.
A. Profesor doktor rehabilitowany od...
Ksawery Anax, psychiatra, profesor rehabilitowany Morfin Ketrel, psychiatra, profesor nierehabilitowany Mocny A. Esperal. <laughs>
No to wszystko to są nawiązania.
Wiem. A, Esperal dobrze się trzyma. Doktor docent Sigmund Fiut, seksuolog.
Potrzebny na tej wyspie seksuolog był.
Kurde, czy wy wszystko musicie mieć tak jak ja? Wy na mnie musicie się wszystko wzorować? Świntuchy. Doktor docent Wagina. <laughs> Seksuolożka, no przynajmniej feminatywy. Doktor docent Rico Kowalski, psychoanalityk.
Rico.
Magister inżynier docent Jan Paweł Young. Wy debile. Doktor nierehabilitowany M. Trawka Holland, neurolog. Dziury w pamięci.
Jeszcze z drugiej strony jest.
A magistra rehabilitowana Helena Ratchet. Główna piguła? Czemu Ratchet?
To jest nawiązanie do czegoś, to Ilka albo Kicia by ogarniały.
To ja nie znam. Magistra Waleria Igła, pielęgniarka. Magister Grzegorz Dom, pielęgniarz. Magistra Amonia Basen, daleko od szosy. Ojciec dyrektor Jerzy Zięba. <laughs> Siostra Maria Rydzyk, pomoc kapelana. Magister doktor Amnezja Glej, neurolożka.
No to docent.
Doktor docent Omam, bipolar terapeuta. Doktor docent Anna Obżartuch, terapeuta. Nie powinien być dietetyk?
Nie no, obżarców od anoreksji w Choroszczy.
Doktor docent Nikotyn <laughs> procent. Specjalista do spraw uzależnień. Okej.
Patrz, jakie wózki inwalidzkie.
<laughs> Ty robimy jak w tym, jak w A Way Out, nie? <laughs>
No dobra.
Piękne, dobra. Prowadź, moja desko.
No najpierw to pięterko, potem na górę, potem do piwnicy.
Dobra, to lecimy tu.
No, taka wzorowana tylko.
To się nie otwiera. No dobra. Kibel.
Dlaczego to by się... Tu są tak świetne...
Po użyciu zdezynfekuj przewijak.
Są tak świetne emotki tutaj Kicia dała.
Odpady zmieszane. Zakaz wrzucania pieluch, podpasek i tamponów do muszli ustępowej. Zakaz wrzucania pieluch i podpasek do tam... O Jezu.
No, klaustrofobiczne kible.
Klaustrofobiczny i tak trochę nawet ciężko byłoby tutaj nalać. Kurde. Otwierasz kibel, wyciągasz ptaka i ci przytrzaskuje.
Ale to do damskiej wbiłeś chyba.
A tu...
To jest jeszcze męska. No bo ja nie wiem.
Ja wiem!
Ja jakbym odpaliła teraz się na laptopie, to byś zobaczył te wszystkie emotki.
Gabinet 06. Wam się naprawdę nudziło, co? Zobacz na nazwę papieru. Już wracam, już biegnę, już patrzę.
No, w środku.
Sraj taśma. A, to akurat było łatwe do przewidzenia.
No.
Każdy.
Wybitnego.
Podpowiesz? Jezu, widziałem tego gościa dzisiaj w kinie. Dobra, gabinet 6 odfajkowany.
Kurde,
Lecimy dalej. Każdy jest inny, tak?
no, trochę inne.
Nie, te są podobne dosyć.
Troszeczkę inne.
Poduszka chyba. Spoko. Gabinet 05. Czemu się to wszystko z A Way Out kojarzy? W tym szpitalu.
Nie wiem.
O! Telewizorolnia. Ej, świetnie, widziałem ten lifehack właśnie związany z kijami bilardowymi. Tabliczki to są, jak się nie mylę.
No. Ta w tej wersji dalej wygląda fajnie.
A na jakiej lepiej?
Nie wiem.
Nie, spoko jest pianinko.
O, przeczytaj sobie tabliczki przy kompach.
Zakaz oglądania kanału Tidzimi YouTube. Zakaz wchodzenia na strony porno. O, to okej. Zakaz publikacji zdjęć i filmów z placówki. Ciekawe czemu. Ja błagam, musi to być nawiązanie do Krzysztofa i Jojora. Będzie? Nie ma? Uśmiechasz się, więc chyba będzie.
No.
Nie ma strusia tutaj? Ej, fajne, fajne te.
To ja robiłam akurat.
Fajne.
Dobra, naprzeciw teraz idź.
Inwalidzkowy. Ej, też pomyślane z tymi tabliczkami bez zawieszanych, których nie mamy tutaj. No, identyczny zgaduję.
Tu to nie identycznie, tylko napisy inne teraz. A nie, to samo.
Zakaz rzucania pieluch, podpasek i tamponów. Mężczyźni nie używając podpasek i tamponów. Muszę was wyedukować.
Kto wie?
Nie mogą. To jest... O, działa!
Trochę jakby zadziałało, ale nie wiem, czemu nie działa.
Zabiegówka 1. O Boże, to jakby się zastrzyki robi. Się tak mi kojarzy. Bruch. Stołówka i kuchnia.
A no właśnie, jeszcze nie widziałeś stołówki kuchni. Ja już się zapomniałam, co my mamy.
Widzieliście? Widzieliście?
No.
Ale męska jest też dla niepełnosprawnych, a kobiety używają. Nie podoba mi się wytłumaczenie. <laughs> Nie, no wiadomo, żartuję przecież. Fajne. Ale wzór typowo szpitalny.
No tak, o to chodzi.
Fajne. Tu wieśniaka by brak. To jest kucharz, tak? Kucharz duży i mały kucharz raz.
Co oni zrobili z tą windą? Ona winda była lepsza. Bo tu właśnie była taka imitacja, jakby windy była. No ale dobra, nie będzie.
O. Fajny ratatouille. Masło było, masełko. Chyba chłodnia.
No.
W sumie fajnie. Ej, dobrze pomyślane, naprawdę. Tu, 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 tu.
Spalarnia i masz fajne
Polecam likwid o smaku piwa. Fuj. Nie pal, bo nie urośniesz, dzieciak. To prawda, znam, mój sąsiad kiedyś był ode mnie wyższy. Dzisiaj sięga mi tutaj, bo pali papierosy. Dzieciak. Palenie powoduje bezpłodność, ale to chyba nie problem, nie? No. Wybierz świadomie. Każdy, kto pił wodę, umarł. Co szkody zapalić? Oczywiście ja tu się z tym nie zgadzam. Uważam, że wszyscy palacze śmierdzą papierosów. Nie znam palacza papierosów, od którego by nie waliło gównem. Każdy likwid o smaku arbuza smakuje ogórkiem, nie pal tego syfu. No bo arbuz i ogórek to jest prawie to samo. Pacjent Awienis. To najbrzydsze pomieszczenie, jakie widziałem w życiu. No to lecimy kopać debrisy! Aha, banica, co? Ban za co? Elytra, będę pierwszy, nasz kubka. <laughs> Co kurwa?
Melony, dynia.
To są jego cytaty jakieś najlepsze?
No, po prostu to są jakby myśli zapisywane na ścianach jakby w szpitalu, nie?
Jezu, <laughs> w sumie.
Coś w tym stylu. To jakby te pokoje to jest to, przez co zwariowaliśmy.
Ohydny. Kto robi wzór z dyni?
No bo o to chodzi przecież, że on zwariował.
Ale melony, ej, zaskakujące melony na ścianie wyglądają nietragicznie. Jak tapeta.
Jak tapeta też mieliśmy to.
Pata, pata, jak tapeta. Pacjent Hyzio. O kurna.
Nie wiem, o co chodzi. Nie było mnie wtedy.
Kuruch.
Czemu tu nie ma sufitu? Nie wiem, o co chodzi.
Kuruch.
A wiem już, w sumie wiem.
Kurczakuch.
Tak, bo mieliśmy inwazję kurczaków na wyspie.
<laughs> Czubatka polska. A jak? Pacjent Zyzio.
Kolejny widzę.
Czemu w Choroszczy są kurczaki?
Bo mieliśmy inwazję kurczaków na wyspie i przez to wariowaliśmy już.
Pacjent Blue Shot.
To administracja akurat serwera.
Ja też. Nie chcę. Cezru. A co tu się stało się?
Nie wiem.
Live za kolaka, tak, xskyblock, wszystkie licznik banów.
Okej.
To jest creepy.
Dobra, to wygląda strasznie.
To jest creepy! <laughs> To jest creepy! Patrz! Ach, nie uwierzą mi.
No i Cezru się nie postarał z pokoikiem. A twój jest?
Dobra, lecimy.
No weź, bo nie idziemy.
Nie, nie, nie. Na 500 łapek wejdę do mojego.
No.
No dobra.
Co to?
No VAT.
Jaki VAT?
No VAT.
Aha, faktycznie VAT.
Podatki.
Bardziej to mnie składka zdrowotna bolała.
Czyli przez to zwariowałeś.
VAT to ja nie zapłaciłem. Co to za gówno ten YouTube? Mądre. Mojang robi gównianą aktualizację. Nigdy tak nie powiedziałem. Powtarzalność. Vegas się wywalił. Bardziej adekwatnych słów używam. Lista zadań do zrobienia. Posortować w skrzynkach. Kopuła, rampa, coś chce ZUS zapłacić podatki. <laughs> Okej.
Co ci?
O Boże.
Słyszałam to przełknięcie. Mhm.
Czekaj. Nie za dużo tych wpadek. O kurde. Czekaj.
Daj mi to.
Nie, muszę się napić, przepraszam. I zrób kawę.
Nie. Mogę?
Nie. Proszę. Brak znaku zapytania. O Boże, nie! O. Karna kopuła. Zakaz stawiania guzików. No, ten live nadal trwa, zakończony. <laughs> YouTube jest upośledzony. Wyspy, kopuły, inne. No, tak można nie podsumować.
Czy tam jest jakiś spadek z tej kopuły? Nie. Po prostu czegoś nie postawili.
Tak. O Boże. <laughs>
No dobra, to jeszcze drugie skrzydło i środek.
Krzydło. Te emotki to wyspy 6, kopuły 3 inne. Jezu, jak podsumowane. No i dobrze, bardzo lubię.
No to tu gabinet. O, nie.
To tu. Dyrektor Choroszcz. Dlaczego wyśmiewacie Krzysztofa Kononowicza?
Który? Duchy są.
Czy to jest duch Krzysztofa Kononowicza, który nawiedza Choroszcz?
Możliwe.
Albo Majora? Weźli ludzie.
Ty coś popsułeś?
Chciałem zobaczyć nazwę, Ilka mi ją Oddawaj!
Aha.
Tak. O. Nagroda za bycie najlepszym administratorem. A to dla mnie. <laughs> Dobra, szybko lecimy dalej. Izolatka 11. Persif taki był. Kurna, nigdy się nie nauczę, no.
No.
<laughs> Dziękuję. Zabiegówka 11, tumo. To mnie przeraża, jak on wie, gdzie ja zaraz wejdę. Który to jest? Nie, Fortunka to nie. <coughs>
To samo.
Prysznic. Dobra, prysznic widzieliśmy, bo one są identyczne z tego co wiem. Terapia grupowa. O.
O, ale tego nie widziałam akurat.
O.
To nie było wtedy. No.
Dzień dobry, nazywam się Piotruś, jestem alkoholikiem, nie piję 15 minut, już mi ciężko. Ilka. Sklep cię nie woła, ten burdel w skrzynkach nie gryzie. <clears throat> Nie trzeba robić dostawy. Nie musisz zabierać pola. Skrzynki nie istnieją. To dobra skrzynka jest. Koniec antystresowy po wielkiej wyprzedaży. Skrzynka cię nie skrzywdzi. Coś wiadomo? Coś?
Tak, bo Ilka prowadziła sklep wyspowy.
Kicia, okej.
To jest mocne.
Dobra. Muszę ścinać, ścinać, ścinać drewno, drewno. Dlaczego bałwany, bałwany, wszędzie bałwany śnieg? Trochę jak Koterski. <laughs> Kicia, wywaliło cię. <laughs> Często na grupie to widzę. Kwarc, kwarc, znowu koniec, kopać, kopać, nether. A! Koniec, spawner, dajcie mi spawner. Arbuz, arbuz, 5 arbuz, drewno, drewno. Nie mogę spać, gram. Bo tu R przeczytałem na dole. Tyle samo liter, ten sam, no to człowiek podchodzi, widzi przypadkiem to R. <clears throat> Chcę spaść, serwer z... Nie, znowu. Późno, ale gram, powinno spać. Nie mogę wstać gdzie za wcześnie, bo późno gram. <laughs> Kicia. Nie mogę srać. To niedobrze. Pacjent Dyzio, to było chyba. I wszystko na to skrzydło?
No nie!
Nie.
No nie, no cofnij się.
Ile? A.
Przecież ono jest dłuższe.
Tutaj. Dyzio było, rap... Okej, to aż się boję. <clears throat> Karnet. Pamiętam! <laughs> Nie będę pamiętam?
Ale pamiętaj ticket.
Okej, dobra. XD jasne. 500 000 ciastek to wcale nie tak dużo. Wiesz, że raperka to widzi, nie? Szybki restart.
No wiemy.
O Boże! Już dodaję. Jak ja to liczyłam. Tak, tak. <laughs> To jest memiczne, chociaż ja tego nigdy nie dostałem od raperki. Zaraz odpiszę. <laughs> Czemu?
No bo matma z rampą.
<laughs> Ogarnę. Znowu Awieni z dupę trójopierdoły. Mam nadzieję, że to nie chodzi, że raperka się opierdziela w łóżku, tak? O co tu chodzi?
Nie wiem, bo ja nie byłam wtedy, jak mi to robili.
Czemu itemy są na suficie? Czemu to jest tyle obsydianu? O co tu chodzi?
Zadanie z obsydianem było straszne.
Okej. Ale wy tu... Dyzio był. Dia i Chop. To idziemy do Dii. O kurna, przecież się zastanawiam, co to jest.
Brak internetu.
<laughs> Okej, biedna Dia. Odcięli od internetu, drogi jest. Patrzcie, moi drodzy, patrzcie, patrzcie! Jak Microsoft upośledzoną jest firmą. Nie loguj. I dobra, okej, generalnie dobrze jest, nie? Spoko, fajnie. Spoko, Microsoft, nie loguj. Dziękuję, nie jestem zainteresowany. Gramy dalej. Microsoft, nie loguj, nie chcę, dziękuję. Microsoft, nie loguj, dziękuję. Czy to jest Obsidian? Czy to jest to, co myślę? O, chyba się ogarnął. Dobra. Za piątym razem zrozumiał śmieć. Okej. Czyli tylko internet. No ale w sumie ona jest grzeczna, to jest grzeczna dziewczyna. Kątnik! Jezu, pająk! Uuu. Co to było? Siku, siku, siku. Ej, inaczej mówisz? Nie powinno być siku. Patriotyczne budowle Awienisa. Brrr. Nie śpię, bo sesja, projekty, studia. Brrr. Sesja morderca, nie mam serca. Brrr. Pająki się śnią. Piotrek! Pająk! Chce mi się siku. Konkurs, konkurs, musimy wygrać konkurs. Jezu, wiecie, że ona 15 razy na dobę... Czy lepiej, ty za 20 chodzisz na siku, nie? Czasem nawet.
Wtedy 25 było.
Na dobę, tak? Twój rekord.
Jak mierzyłam, no. Jak akurat mierzyłam.
Boże, że ci jeszcze tam nic nie odpadło.
Ale nie widzieliśmy tej tabliczki.
Powinnam się uczyć, ale z tego nie widziałem? Widziałem. Nie, czekaj, naleśniki z serem. Z czego się śmiejesz? Pytałem się, czy lubisz naleśniki z serem i z kurczakiem, bo naleśnikarkę znalazłem. To się spytałem, czy lubisz. Clickbaitujesz. Tak. Powinnam się uczyć, ale serwer. Wywala program, ale nie na renderze, a nas.
W SketchUpie. To już moje takie.
Muszę grać content live, robimy rozpierdziel. ZW muszę siku. AutoCAD, mam dość. Głupi kierowcy na drodze trigger. Nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Idziemy. Uuu, o górkach kiszonek zapomnieliście. No.
Ale nie jestem przez nie przerażona.
A przerażona. A ja kopuły też nie jestem przerażony.
A zwariowałeś od niej.
A ja je kocham. Ja kocham kopułować.
Zwariowałeś od nich.
Jesteście bezszczelni.
Mieliśmy niestety dziś, musieliśmy zrobić zamiennika.
Jesteście bezszczelni. No takie gówno, kurna, sam ganek przebudowali. A gdzie reszta ładnego domku?
Dobra, idź na next.
Jesteście bezszczebelni.
Nie wiedzieliśmy, jak to zrobić.
A ja ładny domek zbudowałem. Się kurna nie znacie.
Są tabliczki? No nie wiem, porysowali specjalnie.
<coughs> Ja większe budowałem. Pierka. O kuchnia, panie. <coughs> Widzę statek, mój kochany. Snapcraft 3 serwer. Baron von Rychu! To Kicia na pewno budowała.
Nie wiem nawet.
Albo Dia.
Nie wiem.
Baron von Rychu! <laughs> Dobra, lecimy dalej. Co tu będzie? Ty kurde, nie jestem pewien. Aaaa, pamiętaliście! Moja podwodna kopuła. To był Snapcraft jeszcze jeden pierka. To jest wulkan. <laughs> Snapcraft 2. Wtedy byłaś modem.
No.
Zaczęłaś być, znaczy się.
No ja zaczęłam budować tą wyspę i dokończyli.
<clears throat> Ale jak dobrze odwzorowany, ja... Jeju, znaczy się.
To są miniaturki, nie?
No to był mój magazyn. Pamiętam właśnie, że chyba w tym magazynie ci dałem moda. Czy ja to pamiętam?
Mi nie wiem.
Tobie i Dari.
Chyba tak.
Moja kochana legenda.
Ja uwielbiałam trójkę.
Też uwielbiałem. Dzisiaj bym dużo ładniej zbudował te wyspy, jeżeli chodzi na przykład o niepłaskie tereny. Ale świetna rewelka.
Ja robiłam beacon.
Ileć. Nie, no nie dałoby się tego lepiej zrobić.
No.
Jest rzeczka. Jest biblioteka.
A wleź do kopuły.
<clears throat> Mój kochany.
I spójrz tu w dół.
<laughs> A, pamiętali o detalach.
<laughs>
To chyba las chińskich bajek, nie? Bo to na pewno mój domek.
No, tylko nie dało się tego inaczej.
To jest biblioteka. Nie, to musi być młyn. To jest biblioteka.
No nawet nie wiem.
<laughs> Niedopracowane. Nie, piękne, naprawdę genialne. Yo.
Dobra, już tak.
Dobra, to jest creepy, jak kicia jest w kadrze, a serduszka daje.
Kiciuś.
Cicho! Języcznąłem się. Przez długi czas nie lubiłem tego Snapcrafta, ale dziś patrzę miło na niego. Chociaż miało go nie być. On był przypadkiem Snapcraft 6. Ale czemu to połączenie? Pewnie miejsca brakowało, tak?
Nie wiem.
Kurde, piękne. <clears throat> Ja wiem, że będzie nawiązanie do Awienisa u góry. <laughs> Kurde, jaki piękny miecz! Wow! Nie ma podpisu Awienis?
Mimo że Awienis to budował cały.
Kurde, super to wyszło.
No, Awienis ma mega talent. Tutaj dużo zrobił. Kizia zresztą też bardzo fajnie robi.
Nie, naprawdę poezja. Jest dziewiąta. Dziewiąta. Najgorsza na koniec. Nie. Może nie najlepsza, ale super. Aha, no tak, Snapcraft 9. Wow.
Wyjście. To co, widziałeś wszystko? Widziałeś.
Chyba wszystko już. Wow.